Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Drugiej takiej dotyczącej kobiet nie ma w całej Polsce. Na Wzgórzu Zamkowym otwarto uliczkę Cieszyńskich Kobiet.
Na siedem świecących w ciemności diamentów starczyło pieniędzy dzięki e, sponsorom. Natomiast ścieżka czy nasza uliczka Cieszyńskich Kobiet jest długa i dużo pięknych brył może tam jeszcze zalśnić pełnym blaskiem.
Uznane cieszynianki głównie wspierały szkoły, szpitale i organizowały akcje charytatywne. Hrabina Gabriela von Thun und Hohenstein przyczyniła się do budowy jednego z pawilonów Szpitala Śląskiego. Janina Marcinkowa popularyzowała folklor, zakładając zespół pieśni i tańca ziemi cieszyńskiej. Zofia Kirkor-Kiedroniowa przyczyniła się do powstania na Zaolziu polskich szkół i organizacji.
Ta uliczka została wyodrębniona, żeby patrzeć w przeszłość, ale myśleć o nas. To my jesteśmy cichymi bohaterkami tej uliczki. To dzięki naszym trudom i staraniom to miasto się rozwija. Jeżeli nie zajmiemy się sprawami kobiet same, trudno będzie mm, innym e, mówić głośno w naszym imieniu. Mamy wiele potrzeb i myślimy o przyszłości, oglądając się teraz.
Uliczka jeszcze nie jest zamknięta, jeśli znajdą się sponsorzy, znajdą się na niej również kolejne diamenty z nazwiskami cieszynianek. Znacznie więcej, bo aż dwanaście biografii kobiet Cieszyna znalazło się w najnowszej książce Władysławy Magiery Cieszyński Szlak Kobiet.
Moją bohaterką jest niewątpliwie Zofia Kirkor-Kiedroniowa, ale jest również Stefania Michejdowa, jest Marianna Górniak-Cięciałowa, Łucja Monet, hrabina Thun z Kończyc, tak popularnie nazywana. Było trudno, było dużo chodzenia przede wszystkim, ale do kogokolwiek się zwróciłam, wszędzie uzyskałam pomoc. I wszyscy odnosili się do tego bardzo przychylnie, by wręcz nie powiedzieć entuzjastycznie.
Książkę wydaną przez Klub Kobiet Kreatywnych oraz Kongres Polaków w Republice Czeskiej można otrzymać w siedzibie stowarzyszenia przy ulicy Zamkowej. Będzie również dostępna w bibliotekach po obu stronach Olzy. Jej autorka już planuje wydanie kolejnego tomu w przyszłym roku.